No siemanko, siemanko, z tej strony Tomi and welcome back to Forza Horizon pięć. Dokładnie, moi drodzy, zagramy sobie dzisiaj po raz kolejny Forza Horizon pięć. E, muszę teraz jechać na ekspedycję w Tulum, czyli będziemy jeździć po burzy chyba, z tego co mi się wydaje. Co wam chciałem pokazać jest to, że e, mam już dwudziesty dziewiąty level, znaczy to jest dopiero taki level, wiecie o co chodzi, wy już ma, pewnie macie setny i tak dalej. W ogóle wczoraj się spotkałem z Gimba przez trzy A chyba osiem dziewięć. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie, jeżeli oglądasz ten odcinek. Fajnie było, żeśmy sobie podriftowali, fajnie było, ale musiałem lecieć, bo rozwalałem e, te, jak to się mówi, tablice wpływu i tak dalej. Dobra, e, jak ja tutaj mam samochodziki, takie mam samochodziki, ale oprócz... Ja w ogóle bym sobie dzisiaj chciał pojeździć e, Porsche, Porsche Taycan, więc dzisiaj to będzie odcinek Porsche Taycan Turbo S i sobie go jeszcze stuningujemy, ponieważ uwielbiam te Porsche. Mi się chyba to bardziej podoba niż, niżeli Audi e-tron G T R S. No jakoś tak lepiej wygląda. Dobra, co my tutaj mamy, to oczywiście losowanka. Będę miał chyba tutaj trzydzieści jeden losowań, więc ciśniemy. czterdzieści tysięcy, ja sobie to będę pomijać. Epickie, przejrzyste lenonki, ubranie, no dobra, może być, bo jeszcze żadnych okularów nie mam, jeszcze sobie nic nie kupiłem, widziałem, że tam jest do wylosowania trzysta tysięcy i nie udało nam się. Zwykły balet mamy tutaj jakiś, co tu jeszcze mamy? R A M Power Wagon dwa tysiące siedemnaście, to jest ten z mm, Fortune Island chyba, nie? Audi R S cztery Avant, dziękuję bardzo serdecznie. Ciśniemy dalej, rzadki łucznik, emot, ikonka, niech będzie. Bardzo bym sobie bardziej e, chciał coś lepszego wylosować. Mówiliście, żebym nie przewijał, ale ja widziałem, że tam ludzie przewijają, także się tam nic takiego wielkiego nie dzieje. Elise Series One Sport Lotusa, też bardzo... O, tam był sto siedemdziesiąt pięć tysięcy! Bardzo mi się to podoba i B M W M pięć z dwa tysiące dziewiątego. Mam B M W M pięć z dziewięćdziesiątego któregoś chyba. trzysta tysięcy! Ja nie wytrzymam! Ty zobaczcie, co się teraz tutaj w ogóle dzieje, jakie to jest losowanka o sto tysięcy! Oh my god! I dwieście, nie, czterdzieści pięć, tam kolejne by było sto tysięcy, ale dobra, ciśniemy. Cyk, pyk. Legendarny Wartrox Halo, to widziałem, że jest... Tu jest dużo fioletowego, ale nic nie trafiliśmy. pięćdziesiąt tysięcy też może być, dawaj tutaj. dwieście tysięcy! dwieście tysięcy! sto dwadzieścia pięć tysięcy! Ja już będę miał ponad milion, ej. Epickie zielone wysokie trampki. Dobra, mogą być jakieś wanciory. Tutaj coś fajnego będzie, nie? Porsche dziewięćset jedenaście Carrera S. Ja bym wolał tego Koenigsegg C C osiem S. Oh my god, no dobra. International Scout też może być.
czterdzieści tysięcy może być, dziękuję. Później sto dwadzieścia pięć tysięcy, dziękuję. <laughs> dwieście pięćdziesiąt tysięcy, dziękuję. No. <laughs> Mazda R X siedem, dziękuję. Tutaj cyk, Mazda M X pięć, dziękuję. Jak ja bym chciał tak... dwieście tysięcy. Jak ja bym chciał, żeby były takie losowania na świecie, takie prawdziwe, nie? Epicki salto w tył może być, dwieście pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt pięć tysięcy tutaj będzie, a tam był Lamborghini Super Veloce. O Jezus Maria, no traf go, no. Nissan trzysta siedemdziesiąt Z też może być, bardzo fajny samochodzik. Zwykły, swobodny taniec, no dobra, niech będzie. dwieście tysięcy, dziękuję. I ostatnie losowanko, cyk, trzydzieści pięć tysięcy. Wbijajcie na juniorski kropka p l, tam może też będą takie losowania i sobie fajnie coś ogarniecie. Dobra, mam dwa miliony trzysta osiemdziesiąt dwa, jestem zadowolony z tego faktu. E, kolekcja samochodów, ja sobie teraz tutaj, em, bo mam biegłość, ja tutaj chyba dziewięć plus zdobyłem. Patrzcie to, zebrane samochody dziewięć. Bardzo mi się to podoba, bo będę mógł sobie tutaj dodać też troszeczkę wpływu. O, odbierz nagrodę, co, co ja tutaj mam ciekawego? Co, co to za nagroda? Tysiąc pedeków dostałem? Za co? Za co coś takiego fajnego dostałem? I tu jeszcze coś jest. jest. Odbierz nagrody, pięć tysięcy K R-ów. No dobra, no może być. Może być, bardzo się cieszę z tego powodu. Ale co jeszcze tutaj chciałem zrobić, a was nie skłamać, to jest to, że w końcu sobie pojedziemy. Dobra, pojedziemy sobie. Nowa premia producenta, co? Ale, no to przecież już tutaj mieliśmy wszystko fajnie, pięknie. Zebrano nowe sa- Kto tutaj przyjechał? X-Strom, siemanko. Siemanko, kim ty jesteś? Jakimś przyjacielem? E, no niestety jeszcze nic tutaj nie widzę, co się dzieje, bo jeszcze nie mam multi załączone. Stary, patrz, co tutaj możemy zrobić. Maksymalna prędkość czterysta trzydzieści osiem od zera do stu. Zamiast sześć sekund to trzy przecinek dwa, ale przecież Porsche Taycan Turbo S ma tak w standardzie. Więc nie wiem, dlaczego to tak się zrobiło. Ale no dobra, ja sobie to wezmę może. Co mam? Jak one teraz jedzie? Ono jest po prostu mega, nie? Ten Porsche Taycan mi się tak podoba. O wiele lepszy niżeli Audi R S G T, naprawdę.
Turn around when it is safe to do so.
Naprawdę ten samochód jest mega, no przecież to jest niemożliwe. Ja wiem, że tutaj jest bardzo dużo przeciwników, że powstają samochody elektryczne, ale to jest naprawdę przyszłość. No przecież zobaczcie, jak to przyspiesza, patrz. Patrz. I to tak w standardzie przyspiesza. Ja wiem, że ja go teraz tutaj stuningowałem w Forza Horizon, ale one tak po prostu w standardzie idzie. To, to jest po prostu aż niemożliwe.
Recalculating route.
Patrz. Patrz to. Patrz. Nie dość, że nic nie słychać, patrz. A was nie skłamać, to jest to, że ja tutaj jeszcze jakieś samochody mam do odebrania. Pakiet samochodów Formula Drift do Forza Horizon pięć. Dostępne samochody osiem, mam posiadane. I pakiet powitalny Forza Horizon, to już sobie ogarnąłem. To są właśnie te samochody. Apollo, Emocjone jakieś, Ford Bronco, Lancer, Lancer Evolution dziesięć, Taycan Turbo to jest właśnie ten i Super R Z.
No i tutaj jeszcze mam takie. To je, to jest, to jest po prostu mega. Ale to sobie ogarniemy na przyszły odcinek, bo tutaj mamy, to są samochody, którymi też można fajnie e, ogarniać temat i, i fajnie perkować. Więc ja sobie to ogarnę dzisiaj wieczorem i wam nagram kolejny odcinek. A dzisiaj, tak jak wam powiedziałem, pojedziemy sobie do... Bo ja mam tutaj jeszcze coś do rozwiązania. Mamy tak, weź udział w zawodach zręcznościowych Horizon i ukończ przynajmniej pierwszą rundę i, to jest bardzo fajne, zdobądź trzy gwiazdki przy znaku ostrzegawczym pas startowy. I wiecie, gdzie to jest? To jest tutaj. Ja muszę tam pocisnąć i musimy mega daleko wyskoczyć. Mojemu bratu się to na przykład nie podoba, nie? Że, że on ma na przykład, on ma M cztery, M cztery, X pięć M i M pięć ma najnowszą, że, że jego ta X pięć naprawdę mega pierdzi, natomiast jak przyjeżdża jakiś Porsche Taycan albo tam Audi e-tron G T R S, no to przecież nic nie słychać i wtedy on się z nich niby tam śmieje, nie? Ale muszę wam powiedzieć, że ludzie tutaj e, się już zaczynają przyzwyczajać e, za granicą, że jak on odpala tą M pięć pod gara-, nie pod garażem, tylko pod sklepem, on odpali i robi to ludzie idą już mu pukają tak, nie? No bo w Niemczech zaczynają być te samochody popularne, te elektryki i nie chcą, żeby było tak głośno, no. Nie wiem, w każdym razie ja lecę sobie teraz. My god, ja nie wytrzymam, jestem na pierwszym miejscu, okej, dobra.
Party. Just heard from festival director Haley Jackson.
Wiecie, co tu jeszcze trzeba zrobić? E, tutaj coś jeszcze mam. Weź udział w zawodach zręcznościowych Horizon, ale ja nie mam żadnego pojęcia, gdzie to jest. To jest chyba gdzieś tutaj u góry, ale ja, ja muszę dalej z historią cisnąć, bo muszę teraz pojechać, wiecie gdzie? Tu, o, właśnie tu muszę pojechać, tu. E, ekspedycja w Tulum, ukończę tę ekspedycję, aby założyć przystanek Horizon Apex. Ja sobie tutaj pojadę i skorzystamy od razu z autostrady i zobaczymy, ile nasz Porsche Taycan pociśnie.
You might have to wait on the next round of car promo pictures while Carla Perez Eliandra and her superstar driver chase up intriguing leads on old Mexican adventure stories.
Bo ten samochód to jest po prostu masakra, no. To jest, to jest, dla mnie to teraz jest marzenie, dla mnie to jest chyba lepsze niżeli Lamborghini jakieś.
<laughs> Fine by me.
Tak, tak, tak mi się przynajmniej też wydaje, nie, nie wiem, nie wiem jak, jak wy się na to zaopatrujecie, ale tego <laughs> samochodu w ogóle nie słychać.
I could fill up a social feed by myself. No problem. Check it. Mister Jam with the record.
Czekajcie, ja może radio wyłączę. Troszeczkę słychać, ale tak minimalnie. Ups. trzysta na godzinę. trzysta dwadzieścia. trzysta trzydzieści. Już troszeczkę się ślizgam.
Uuu. Co teraz się stało? Patrz to. czterysta na godzinę. czterysta na godzinę Porszakiem. Ja nie wytrzymam. czterysta dwadzieścia pięć. czterysta trzydzieści. Ale dlaczego w tej, w tej grze jest tak mało samochodów? Forza Horizon cztery było tych samochodów więcej, natomiast tutaj widzicie, co się dzieje? Tutaj po prostu nie ma nikogo na tej autostradzie. Ja już to wcześniej zauważyłem wczoraj, jak sobie... O, tutaj miałem w prawo skręcić chyba.
In four hundred meters, turn left.
Nie, nie, nie ma szans. Nie ma szans, ja sobie po prostu cisnę tą autostradą cały czas, patrz.
In four hundred meters, turn sharp left. Turn sharp left.
Ja nie wytrzymam. czterysta trzydzieści siedem na godzinę Porszakiem.
Recalculating route. one hundred meters, turn sharp left.
I tu gdzieś zaraz, tu gdzieś zaraz w lewo.
In two hundred meters, turn sharp left.
Znaczy w prawo. O, pierwszy samochód. Ciekawe, czy się zdziwił, że go ktoś wyprzedził, <laughs> jadąc czterysta trzydzieści pięć na godzinę. Masakra. Już siedemnaście tysięcy punktów razy dwa, cztery.
In four hundred meters, turn sharp left.
Fajne. Fajnie, podoba mi się. Dobra, lecimy na tą ekspedycję.
Turn sharp left.
Dobra, mamo, jestem! <laughs> Przepraszam, że tak dziwnie przyjechałem, ale jestem już, dobra? Jestem. Dawaj mi Horizon Pulse, bo to jest najlepsze radio. Co my teraz tutaj musimy robić? Dawaj, pokazuj. Ekspedycja w Tulum. Z tego co pamiętam, to musimy wjechać w burzę piaskową, żeby założyć jakiś tam przystanek Apex. No i ja będę zakładał klub, także też on się będzie nazywał chyba teraz inaczej. J R S K. Tak się chyba wcześniej nazywał. A teraz nazwiemy J J R jak S Y.
Horizon Bravo Niner!
Nie wiem, jakoś tak.
This is Horizon Bravo Niner! Do you read me? Look to the sky!
Oh my god!
Follow me and keep up!
No dobra, no postaram się.
Ramiro, is that you?
Who else? I know just the spot to expand the festival, but the path takes us through the deepest part of the jungle.
Da o, burza?
Do you trust me?
Of course. Wait, why would I not?
Burzy jak... Oh my god, jak Fortune Island!
Then follow the road. I will guide you from the air. And pray the weather holds.
O, ja nie wiedziałem, że tutaj takie burze też są.
Is it just me, or does that sky look glorious?
Oh my god, ale te... Ale, ale ta pogoda wygląda, nie? W ogóle jakim my samochodem jedziemy? Tym chyba Fordzikiem, nie? Czy... Czy, czy jakim samochodziksem?
Put it down in the jungle.
Ląduję w dżungli? Dlaczego lądujesz w dżungli? Bo co, bo już nie chcesz lecieć? To przestraszył się. On chciał, on chciał polecieć w burzę, a, a sam wymiękł. Tam gdzieś wylądował. <laughs> Znajdź Ramira.
Phew! Safe touchdown.
Ramiro, are you okay?
<laughs>
Never better. Any landing you walk away from is a good one. I'm down next to some kind of flooded, uh, temple. I'll send up a flare.
O, tam, tam, <laughs> tam wypuścił racę.
No one's been here in a while. Look, even the excavations are abandoned.
Okej.
An expedition to a lost city, rediscovered by you, Ramiro Luis Giron, and the Horizon Festival.
Uuu, co my tutaj mamy? Co tutaj jest ciekawe? Co tutaj takie fajnego jest? O.
Hey, Rami, I think I'm gonna take a look around. Find somewhere Put the beacon.
Do not let me interrupt your Mesoamerican history lesson, my friend.
Czy my teraz wyjdziemy z auta? Nie, no chyba nie, nie?
You can come and get me when you're ready.
Znajdź miejsce dla nadajnika radiowego Horizon. Sfotografuj nefrytowy posąg. Dotrzyj na szczyt ruiny centralnej. Co ty do mnie godasz, synu? Eee...
The festival comes and goes every year. This has been here for thousands of years.
No tak, ale, ale to, to gdzie... Bo tu jest tablica wpływu. No to po co, po co mi ta tablica wpływu? Sfotografuj ne, nefrytowy posąg. Ciekawe...
I think I found just the place for that Horizon Pulse radio beacon.
Dobra. Tu umieść nadajnik, cyk. Ty, wyszliśmy z auta. I co dalej? A, bo tutaj teraz radyjko wlatuje. Radio, radio, radio.
Beacon is up and transmitting. Work.
Dotrzyj na szczyt ruiny jakiejś tam centralnej.
Now at least someone knows where we are.
Jak ja tutaj mam posąg sfotografować? Gdzie on, gdzie on jest? Piszcie w komentarzach, gdzie on jest. Dobra, tutaj na mapie coś jeszcze widzę, że coś tu jest. Tu. A tu jest ten posąg, okej. Dobra, czyli musimy go sfotografować, tak? Wystarczy tak, o już, cyk. I będzie sfotografuj nefrytowy posąg. Już słyszałem dźwięk, że dostaliśmy jakieś wyróżnienie, także jest okej. Jeszcze musimy sfotografować jakiś złoty posąg. Czy on gdzieś tutaj będzie?
Magnificent, no? People would have come to the temple from miles around. Except they probably won't.
On gdzieś tam... On, a on tutaj gdzieś jest chyba po lewo. Tu jest, widzicie? Tutaj stoi. Cyk. Bardzo fajnie jest to, że, że jest zaznaczone na, na mapie, ale mamy ten złoty posąg, okej. No i pamiętajcie, żeby wbijać na stronę G-Round, na której co tydzień otrzymujecie do dyspozycji darmowe gry. Możecie je wtedy testować kompletnie za darmo. Wykorzystajcie w tym celu mojego linka, którego znajdziecie w opisie. O, i tutaj sobie wjedziemy po tej kładce. Eee, jestem. Eee, znajdź, a, dotrzyj na szczyt ruiny centralnej, no to przecież już tu jestem. I musimy teraz pojechać znaleźć Ramira. O, proszę bardzo, będzie jakieś losowanko. No i jesteśmy, samolot Ramiego, wyjście. Fajnie. O, jest samolocik. I co, on go tutaj zostawi podczas tej burzy?
Oh, there you are. Right. Let's push on to the coast. The storms can be bad, but the ancient peoples of this region knew the value of the rain.
O, o.
Whoa!
Oko cyklonu? O, o.
<laughs> Are you all right?
<laughs> To jest normalne, że tak skaczemy.
<laughs> I am fine. I don't plan on being discovered here by the next archaeological expedition, do you, my friend?
Dobra, ciśniemy.
This place is definitely nicer without us in it.
Opuść, opuść cenotę i co? To już będzie koniec misji, z tego co mi się wydaje.
Let's get moving.
O, jesteśmy!
Tulum. We made it.
Wow!
No thanks to the weather.
You're right. But now these beaches look beautiful.
To jest tu? Czekaj, bo ja tutaj jakieś drzewa jeszcze rozwalam. To chyba tam było te Tulum, prawda? Uuu.
Junior przyjechał. Juniorski.
You know, I think this will be the perfect spot.
Bardzo mi się podoba.
I think you're right, my friend.
Ile dostaliśmy? Wow. Tysiąc, tysiąc, o, ponad. osiem tysięcy sześćset pięćdziesiąt, suma dwadzieścia pięć tysięcy dwieście. Monobag. Odbierz nagrodę na ekranie wyróżnień, no nie ma problemu. Dobra, przylecieliśmy na Horizon Apex, ale nie wiem, dlaczego tu się wam zacięło.
Welcome to Horizon Apex. Ready for my road racing program?
No jasne, nie ma problemu. Wybierz następny rozdział swojej przygody Horizon. Jazda próbna Horizon Apex, raj wschodniego wybrzeża. Tutaj mamy te, nie? O, o tu, e, czarny coś tam. Sprint w Gran Padano. Przystanek Horizon Apex. I co teraz tutaj możemy zrobić?
Hey, Thingamajig.
Tutaj mamy jakieś kolejne przystanki.
That is a Horizon Mexico Festival outpost.
No ja wiem.
Shall we build some more?
No nie ma problemu. Patrzcie, tutaj już ten Apex...
Hey, Thingamajig.
<laughs> Mamy, mamy tutaj już ten o, główną scenę w Meksyku też mamy.
That's it. It's time for an adventure. Here's the thing. It's not all about expansion.
A, bo my tutaj to odblokowywujemy wszystko.
We also want to build out existing outposts with bigger race programs and more events.
My potrzebujemy te takie bileciksy.
Expeditions into the unknown, or new adventures in our own backyard.
Okej, ja to teraz dopiero skumałem. Bo ja nie widziałem tutaj wcześniej tego napisu wyścigi drogowe, crossowe, coś tam, coś tam. Widzicie, tu możemy e, pojechać sobie. Baja. Tu Horizon Rush, pokazówki, wyścigi uliczne. Na koniec mamy jeszcze dwa losowanka. trzydzieści pięć tysięcy, dziękuję. I ostatnie losowanko, sto dwadzieścia pięć tysięcy, dziękuję. E, moi drodzy, lista wspierających, dziękuję. Wasze komentarze. Subskrybujcie koniecznie wszystkie moje kanały, po więcej widzimy się w następnym video. Na razie, dzięki, cześć!